Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam fantastyczny przepis. Przepis na sos tabasco. Sos tabasco jest bardzo drogi, no i oczywiście łatwo go przyrządzić w domu, także pokażę Wam, jak to zrobić. Taka butelka kosztuje około 10-12 zł, w zależności gdzie pójdziecie. No to nie jest dużo tutaj zawartości tego sosu. Jak na 12 zł to Wam pokażę, co zrobić, żeby łatwiej sobie go przyrządzić w domu. Także od czego zaczynamy? Zaczynamy od proszku. Do produkcji tabasco używają zwykłych, świeżych chili, papryczek chili. No niestety jest to długi proces, bo oni na początek miażdżą je z solą, później wkładają do dębowych beczek i je tam trzymają przez 3 lata. Możecie też tak zrobić, jeżeli macie dębowe beczki, oczywiście dużo miejsca w piwnicy i wystarczająco czasu, czyli 3 lata czekać na sos, to spoko, zapraszam, możecie sobie tak zrobić, ale pokażę Wam, jak go zrobić w 5 minut, nie? Także od czego zaczynamy? To jest proszek chili. Chili, najprostszy proszek, popatrzcie, pokażę Wam, tutaj jest na przykład ostra papryka. Ona ma inny kolor, ona jest ciemniejsza, ta jest jaśniutka. I potrzebujemy 3 łyżki tego sproszkowanego chili. Duże łyżki, bo dużo sosu też będziemy robić. No i do tego jeszcze wrzucamy 3 łyżki płatków z chili. I następnie pół łyżeczki soli. Nie jest tego dużo, tutaj sól jest tylko po to używana do produkcji, żeby zamarynować te papryki. No i następnie biały ocet winny. Jeżeli używacie octu, będziecie używać octu spirytusowego, warto poeksperymentować, bo nie wiem, jak on się zachowa i na pewno będzie trochę kwaśniejszy, mocniejszy. Oni używają ocet winny, ocet z białego wina. Ja też użyję taki. I lejemy go. 200 ml. Tyle, ile potrzebujemy. I wlewamy to wszystko tutaj do garczka, popatrzcie. Hop, mieszamy wszystko razem i musimy sobie go zagotować. Jak nam się zagotuje, to wtedy go ściągamy i będziemy go odcedzać. Pamiętajcie, że nie musicie go długo gotować, on się ma tylko zagotować, żeby wszystkie te naprawdę smaki wyszły z papryczek chili. No i pamiętajcie, że zapach jest niemiły, jak się ocet gotuje, także uprzedzam, otwórzcie okna, wygońcie mamę, tatę z domu i powiedzcie, że teraz będzie produkcja <laughs> tabasco w waszym domu się odbywać.
Dobrze, popatrzcie, kiedy już się wszystko zagotowało, teraz jest ten moment, kiedy wszystko się zagotowywuje i powstaje nasz fantastyczny sos tabasco. Hop. I teraz trzeba go przecedzić przez dość gęste sito. Popatrzcie, tu zostaje to wszystko. A nasz sosik już się tworzy i naprawdę powiem wam, że próbowałem go zrobić kilka razy i jest to najlepsza podróbka, jaką możecie znaleźć. Naprawdę, jeżeli ktoś nie jest znawcą sosu tabasco, wielkim znawcą, to nawet nie skuma, o co chodzi. A to jest naprawdę do przygotowania w kilka minut, także jeżeli kiedykolwiek skończy wam się tabasco, możecie tak to zrobić. I naprawdę moc jest ta sama, smak bardzo podobny. Tylko powiem wam jeszcze jedną rzecz za chwilę. Pamiętajcie, musicie to tak o przesiać, bo to też jest potrzebne, popatrzcie. Dobra. Tutaj już nam na samym końcu to już nam jest niepotrzebne. I teraz musimy poczekać, aż cały sos ostygnie i wtedy mamy nasze domowe tabasco. Sos o naprawdę dobrej mocy. Pokażę wam tutaj, o, tak wygląda ten sos. Barwa może się troszeczkę różnić, ale widzicie, jak go damy na talerz, to naprawdę barwa jest bardzo podobna. Wszystko jest idealne. Popatrzcie. Popatrzcie, to jest tabasco, to jest ten sos, co przed chwilą zrobiłem i wygląda naprawdę identycznie. Różnicy nawet nie można spostrzec gołym okiem. Jedyną wadą tego sosu to jest to, że jeżeli on dłużej stoi, ten sos mój, to może się lekko rozdzielić, ale jak go wstrząśniemy i go jeszcze raz użyjemy, to będzie taki sam. Popatrzcie, kolor ten sam, smak naprawdę identyczny. A moc tabasco, moc mojego tabasco zależy od papryki, jakiej użyjecie. Ja polecam zwykłe chili, proszek chili i zmielone oczywiście chili w proszku. I to było przygotowanie sosu tabasco. Szybkie, łatwe, proste w moim domu. Dziękuję bardzo. Życzę smacznego. Oczywiście możecie próbować to wypić. A po więcej przepisów zapraszam na stronę Facebooka Kocham Gotować, gdzie możecie mnie polubić. Do zobaczenia.